Dzisiaj, moi drodzy rodacy, zapraszam Was na film bardzo smakowity, a jakże świąteczny też. Film o smażeniu, gotowaniu, pichceniu, wszystko naraz. Takiej świątecznej kapusty z grzybami. Po mojemu. A co? Zapraszam. Przygodę z kapustą z grzybami trzeba zacząć od kapusty. Więc się idzie do ogrodu i się szuka kapusty. No i mamy tutaj takich kilka sztuk. <clears throat> Ale czy one się będą nadawać, to nie wiem. I powiem wam, że jak się nie będą nadawać, to bida będzie. No jest tu kilka jeszcze innych, więc najwyżej zetnę wszystkie i zobaczymy, co tam w środku się nadaje. A że kapusta jest taka, że przetrzymuje mrozy, no to mam nadzieję, że te takie jeszcze niewielkie mrozy, minus tam 4, minus 5, to jeszcze wytrzymuje. Więc zobaczymy, co jest w środku, co się uda mi z tej kapusty wydobyć. Także ścinam i lecimy ją rozmrażać. Szczurki latają ze mną, zaraz wam pokażę. Szczurki, chodźcie! Gdzie ja? Gdzie mi po grządkach łazisz? Gdzie do noża nie sięgamy. O, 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 o. Łopusy. <laughs> Pociechy takie. Kapucha, proszę bardzo. Poszatkowana ręcznie. Coś tam z niej było. Troszeczkę taka przymarznięta, ale myślę, że to nie przeszkadza. No, a kapuchę zrobimy w nowym garnku. Właściwie w takim wielkim garze. I to jest, moi drodzy, proszę bardzo, taki ładny. Chciałem wam go pokazać, bo to jest kolejny zakup, o którym kiedyś tam wspominaliśmy, że również YATO oprócz narzędzi robi fantastyczne sprzęty gastronomiczne. I to jest właśnie taki profesjonalny, około 20-litrowy garnek, który jest używany często przez zawodowych kucharzy. A nam, że był potrzebny duży garnek, to proszę bardzo, przyda się akurat do właśnie tej wigilijnej kapuchy, którą zaraz będę robił. To idzie teraz na ogień, na fajery, będzie się powoli dusić.
Tutaj się warzywa na sałatkę gotują, ale to o sałatce może coś jeszcze jutro wspomnę, ale skupmy się na kapuście. Tu jest taki mniejszy garnuszek, a w nim suszone grzyby i suszone boczniaki. Znaczy jedno i drugie to grzyby oczywiście. Co z tym teraz? Ano, grzyby suszone, ponieważ zazwyczaj są z elementami jakiegoś piachu, to trzeba najpierw dobrze wypłukać, odlać tę wodę wypłukaną, a później zalać gorącą wodą. Ale ta gorąca woda już zostaje i ona, moi drodzy, będzie dolana do naszej kapuchy. Dlatego, że ten cały wywar z grzybów i ta kapusta się będzie dusić właśnie w tym wywarze z grzybów. To zaraz to przeleję do końca, a w międzyczasie kroimy cebulę do kapusty. No i teraz pewnie każdy zada pytanie, a ile do tego przepisu trzeba tej cebuli? Ja zaczynam od 3 i tylko sprawdzam, ile mi się zmieści na patelni. Jak się zmieści 10, to będę z 10 robił. Cebuli na maksa. Ile kto lubi oczywiście. Ktoś nie lubi, to bez cebuli. Ale ja lubię i musi być dobrze wysmażona, więc będzie jej dużo. Później będzie jeszcze smażona z czymś jeszcze i z czymś jeszcze, ale o tym powiem cokolwiek jeszcze później. Już cebula, ale to tylko część, zaraz będę dokrajał. Kolejne. Te trzy tutaj są, które miałem na desce. A jeśli chodzi o garnek, proszę bardzo, troszeczkę wytraca objętość kapucha. Dodałem jeszcze kilka ziarenek ziela angielskiego, kilka pieprzu i oczywiście gdzieś tam o liście laurowe. To powinno być, to też musicie wedle własnego uznania, bo ilości, proporcje w takim daniu to zdecydowanie jeden lubi więcej tego, jeden lubi więcej tego, jeden lubi jak mu kwiaty pachną, drugi jak mu skarpetki śmierdzą, także co kto lubi. Grzybki. Grzybki, które były namoczone, drobno siekamy i oczywiście przenosimy je do głównego kotła. Już jest ich tutaj więcej. Mieszamy razem z kapustą. Za chwilę będzie tu dołączać kapusta kiszona. Cebula się cały czas podsmaża. Jeszcze będzie jeden składnik ważny, ale to później. Pichcimy, pichcimy, mieszamy cały czas.
Tam skorupki się suszą. Pichci się wciąż. A ja tyłek sobie grzeję na lepie, siedząc obok słoiczka z... No z czym? Olej kokosowy, tak. Roztapia się lekko, żeby go było łatwiej wyciągnąć ze słoiczka. Czemu olej kokosowy? Czemu masło klarowane, a nie na przykład sobie nie przysmażę na oleju zwykłym? Ano dlatego, że jak widzicie, bardzo dużo jest kapusty, a tu są siekane kotlety sojowe, które to kotlety sojowe były namoczone wcześniej w wodzie z ziołami, z przyprawami, z między innymi domowej roboty wegetą. Zaraz Wam tą wegetę pokażę. To było moczone, teraz jest podsmażone właśnie na oleju kokosowym, cebula na maśle klarowanym, a dlatego tak duże ilości, których zdecydowanie do kapusty nie zużyję w całości, ale chcę sobie zrobić taką niedużą miseczkę smalczyku wegetariańskiego, który właśnie między innymi można zrobić i z masła klarowanego, i z oleju kokosowego, dlatego że te oto substancje zastygają, więc będzie to rzeczywiście smalczyk przypominać. Więc to za chwilę zrobię. A do gara wielkiego tego naszego, który Wam pokazywałem, naprawdę fajny sprzęt. Po pierwsze ciężki, toporny, fajny, taki wiecie, jebutny, jak to się mówi, z grubym dnem, z grubą ścianką. Ciężki do porysowania. Ostatnio nawet robiliśmy w nim krojenie skrzepu od sera i też absolutnie nic się nie porysowało, więc naprawdę taki solidny sprzęt. Więc ja polecam, bo sprawdzony już przez nas. Linka znajdziecie w opisie filmu. A tutaj do kapusty, która z grzybami tam się pitrasi, powoli dokładamy siekaną kapustę kiszoną. I teraz zachodzę w głowę, czy więcej soku dodać, czy nie. I to zależy od waszego gustu, czyli jak lubicie bardziej kwaśne, to więcej kapusty kiszonej albo więcej jej soku. Jak lubicie mniej, tak bardziej na słodko, to oczywiście można mniej tej kapusty. To jest połowa tego, co ja dodam, jeszcze będzie dużo więcej. Tu się wszystko podsmaża. Część ujmiemy właśnie na smalczyk, resztę powędruje do tego naszego pięknego kotła. A tutaj będziemy oczywiście dokładać jeszcze oleju kokosowego, żeby bardziej smalczyk to przypominało, bo na razie są same skwary i cebula. A tak wygląda ta przyprawa warzywna, o której wspomniałem. Samoróbka robiona przez nas, ale w taki sposób, że wszystkie warzywa zebrane w naszym ogrodzie zostały wysuszone w dehydratorze. To w niektórych filmach mogliście oglądać, jak suszyliśmy. Później takie suche powędrowały do blendera, zostały zmielone na drobniejsze takie No i z tego powstaje przyprawa, którą popularnie, najbardziej chyba popularnie pod nazwą Wegeta kojarzycie, albo jakiś kucharek. Tam też to jest, tylko poza warzywami to tam jest mnóstwo soli i no niestety dodatki różne smakowe albo chemiczne. A tego tutaj nie ma. Tu mamy seler naciowy, seler korzeniowy, marchew, por, cebula, pietruszka i pasternak. To wszystko zostało wysuszone, zmielone, wrzucone. Pachnie zarąbiście. Tu jest taki słoik podręczny, który nam pasuje idealnie na tę naszą półkę, która się ciągnie wzdłuż i wszerz ze wszystkimi przyprawami. A jeszcze jest taki słoik około 3-litrowy. To też reszta tej przyprawy tam jest i starczy na pewno do wiosny albo dłużej. A jeszcze wpadliśmy na taki niecny pomysł, że będziemy na przykład niektórym taką własną przyprawę albo własne dzieła dawać jako prezent na święta. To taki prezent od serca, własną ręką robiony. Też może to pomysł dla Was jakiś, żeby komuś własne przetwory, wyroby, cokolwiek móc dawać. O, na przykład majeranek. Troszkę się różni kolorem od sklepowego, prawda? Sklepowy taki bardziej, taki bladziocha. Znaczy to akurat nie mamy sklepowego, ale to też nasz rozmaryn. To Agatka mi zwróciła ostatnio uwagę, że takie właśnie blade te sklepowe różne substancje są. A jak się robi swój, no to zupełnie inne kolory. Trochę przypraw powędruje teraz do tej kapusty. Wspomniane już przeze mnie warzywa. Ten miks przyprawa warzywna, majeranek, pieprz czarny, czosnek granulowany, papryka słodka nasza. Troszkę później jeszcze ostrej dodam i trochę soli ziołowej. Mam również resztkę naszej pasaty, która została po robieniu jakiegoś sosu, więc też pójdzie w ramach pomidorów. Możecie oczywiście dodać koncentrat pomidorowy, możecie również więcej tej pasaty, możecie pomidory świeże, jeżeli macie rzeczywiście dobre, a nie pomidoropodobne. To by było to. A tu jak się przeniesiemy, to proszę bardzo. Tutaj już wymieszana cebula z kotletami sojowymi już, które dobrze zostały podsmażone. A tu to samo, tylko mocniej się dosmaża, bo to będzie ta wersja tłuściutka, czyli ta wersja ze smalczykiem. Znaczy na smalczyk później <laughs> finalnie. A to oczywiście powędruje do gara z kapuchą, która w tej chwili wygląda cudnie. I ten zapach, po prostu miodzio lodzio.
Pomieszać jeszcze dokładniej, będzie ok. Mało czerwona ta kapusta, więc stwierdziłem, że trochę jeszcze koncentratu dodam. A oprócz koncentratu, proszę bardzo, papryka ostra, tak jak wspominałem, niewielka ilość, bo większość osób nie lubi ostrej u mnie, więc trochę, ale nasza. Śliwki, suszone śliwki, węgierki, nasze. I rodzynki, nie nasze. Ale nad tym też pracujemy. W przyszłym roku mam nadzieję, że będziemy już mieli własne rodzynki, kto wie, może się uda. A rodzynki, śliwki po to, żeby taką nutkę słodką przemycić. Czyli ni to taka trochę kapusta wigilijna, ni to bigos. Takie coś pomiędzy. Tylko że bigos byłby tłusty, na mięsiwie, taki konkretny. Ja też bym go zrobił trochę tłuściej, choć nie na mięsiwie. Natomiast tu aż tak tłusto nie będzie, aż tak ciężko zawiesiście nie będzie. No i bigos powinien mieć moim zdaniem lekką przewagę kapusty kiszonej, natomiast u nas jest zdecydowana przewaga kapusty słodkiej. I jeszcze na słodko zostanie teraz to podkreślone. Plus troszeczkę tego, troszeczkę tego. Cycuś glacuś. No troszkę się koloryt poprawił. Nieco bardziej taki w czerwień wpadający. No może nie jest to czerwone oczywiście, ale coś tam czerwonego się zadziało. Więc wygląda bigosowo troszeczkę. A to już za chwilę będę wyciągał, bo to już powoli dochodzi, czyli do jakiejś glinianej miseczki, żeby ostygło. I mamy smalczyk. Nic więcej tu nie trzeba robić. Wystarczy to przelać po prostu w całości. I później tę cebulkę jeszcze podduszę, żeby była prawie tak jak to. Zgłodniliście? Jeszcze bardziej przysmażone, coraz lepiej. No cebulka to w garnku słabo się przypieka, więc trzeba będzie przełożyć na patelnię jednak. Co żeliwna patelnia, to żeliwna. A na ogniu to swoją drogą. A tutaj będę powoli redukował tę kapustę, czyli damy jej troszkę odparować, bo jutro, jak będą robione pierogi z kapustą i z grzybami, to znowu będzie porcja grzybów leśnych, oczywiście namoczona we wrzątku i później ten cały odwar z tych grzybów będzie można właśnie wlać do tej kapuchy, więc żeby nie była za mokra, to można ją teraz właśnie zredukować.
A później ten aromat grzybowy jeszcze poprawi jej smak i to będzie końcowy zabieg. Tego zabiegu już Wam nie pokażę, dlatego że film chcę zmontować dzisiaj w nocy. To będę miał robotę, bo jest <laughs> na 20 dziesiąta, ale tak to się pracuje przy świętach. Więc myślę, że gdzieś do pierwszej, drugiej w nocy może uda mi się zmontować ten film i jutro, dzień przed świętami, opublikuję Wam. Może jeszcze ktoś skorzysta na wigilijną kapuchę, się załapie i zrobi sobie według naszego przepisu. Przypieczona cebulka porządnie. No nie spalona, chociaż tutaj troszkę tak wygląda, ale nie jest spalona, spokojnie. Teraz tylko wymieszać. No i to już będzie końcowy etap. Taka paciaja. Ale trzeba zdegustować. Najlepiej smakuje z warzochy, którą się mieszało. No już padło wzięło, no. Ona już jest rewelacyjna. Jak ona do rana przejdzie, a zostawiam ją na fajerach. Oczywiście z pokrywką. Przejdzie sobie do rana. Tymi wszystkimi smakami, ziołami i tak dalej. Która jest godzinka? Pół do jedenastej. Chyba czas najwyższy lecieć, zgrywać materiał i montować dla Was film. Kolacja zaliczona. No tak, ale tą łychą już nie pomieszam, no. No trudno. Moi drodzy, dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że inspiracja kolejna kuchenna przydała się. Oczywiście pójdzie to do działu Prosto z Fire. Między innymi przepisy Prosto z Fire. No i co, moi drodzy? <clears throat> Czekam na Wasze komentarze, łapki. Święta spędzajcie miło. Jeszcze spróbuję coś wrzucić świątecznego przed samymi świętami. I trzymajcie się. Pa.